Szczęść Boże, witam wszystkich z Maryją w sercu. Dziś wieczorem oddajmy nasze serca Maryi, która prowadzi nas do swojego Syna. Niech ta modlitwa będzie wyrazem naszej ufności i nadziei, że wraz z nią oczekujemy przyjścia Zbawiciela. Módlmy się w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Maryjo, Matko oczekiwania, w Twoich dłoniach spoczywa tajemnica zbawienia. Przychodzimy do Ciebie, by w Twojej cichości odnaleźć pokój, w Twojej wierze odnaleźć siłę, a w Twojej miłości poczuć ciepło bliskości Boga. Proszę, wspieraj nas w drodze przez mroki świata, prowadź ku światłu, które niesiesz w swoim łonie. Naucz nas, jak trwać w nadziei, gdy trudności nas przygniatają, jak ufać, gdy odpowiedzi jeszcze nie nadchodzą. Maryjo, Najświętsza Gwiazdo Wieczoru, opiekuj się nami tej nocy i we wszystkich chwilach naszego życia. Pomóż nam otworzyć serca na Słowo, które staje się ciałem, i prowadź nas do radości spotkania z Jezusem. Amen. Matko Boża, niech Twoja opieka otoczy nas tej nocy. Prosimy Cię o pokój serca, spokojny sen i ochronę przed wszelkim złem. Błogosław nam i naszej rodzinie i wszystkim, którzy nas potrzebują. Niech Boże błogosławieństwo spocznie na Was tej nocy. Niech Jezus, światło świata, rozświetli Wasze serca, a Maryja, Królowa Pokoju, otoczy swoją czułą opieką. Moi drodzy, jeśli modlitwa się Wam podobała, dajcie kciuk w górę. Serdeczny Bóg zapłać. Złóżcie też swoje codzienne intencje w komentarzu. Codziennie modlimy się wspólnie za Was i Wasze rodziny. Śpijcie w pokoju serca, a światło Adwentu niech towarzyszy Wam podczas snu. Błogosławionego wieczoru z Panem Bogiem i Maryją w sercu.